Cześć, nazywam się Michalina Pastuszka. Występuję na pozycji środkowej rozgrywającej. Koleżanki z boiska mówią na mnie Miśka młoda. Gdybym miała zmienić pozycję na boisku, byłabym skrzydłową. Mój pierwszy zespół to Korona Handball Kielce. Moim sportowym idolem jest Stine Oftedal. Mecz, którego nigdy nie zapomnę, to mój debiut w Superlidze właśnie przeciwko Lublinowi. Gdyby nie piłka ręczna, to na pewno jakiś inny sport. Moim rodzinnym miastem są Kielce. Na co dzień interesuję się podróżami. Jak wolny wieczór, to albo wyjście ze znajomymi, albo dobra książka. Miejsce, do którego zawsze chętnie wracam, to dom rodzinny. W Lublinie mieszkam od 3 tygodni. Mało kto wie, że kiedyś zawodowo trenowałam akrobatykę. W szkole najlepsza byłam z angielskiego. Nie żałuję pieniędzy na kawę. Na pierwszą randkę poszłam mając lat, myślę, że gdzieś w podstawówce. Pierwsze, co robię po powrocie z treningu, to dobre jedzenie. Mój przedmeczowy rytuał to rozmowa z najbliższymi. Podziwiam moich trenerów za cierpliwość i wiedzę. I jestem szczęściarą, bo mogę robić to, co kocham i mam wokół siebie cudownych ludzi.